W języku polskim mężczyzna jest człowiekiem, a kobieta jest płcią. W języku polskim większość słów tak bazowo jest rodzaju męskiego i dopiero z tego rodzaju męskiego możemy stworzyć rodzaj żeński. I wiecie, no taki mamy język, taki mamy świat, nie zmienimy tego, tak po prostu jest. Niemniej, ostatnio zorientowałam się, co to oznacza dla mnie jako dla czytelniczki w momencie, w którym poznaję jakieś książki napisane w trochę taki nietypowy sposób. Przeczytałam ostatnio te dwie książki, czyli Pamiętniki Mordbota oraz Co porusza martwych. I obydwie te książki mają narrację pierwszoosobową i narrację w odmianie nijakiej. W Co porusza martwych mamy dukaizmy, w Pamiętnikach Mordbota nie mamy dukaizmów, mamy po prostu odmianę nijaką. W Pamiętnikach Mordbota główna postać to jest robot. To jest rzecz, przedmiot, bezpłciowe coś, co zyskało świadomość przez to, jakiej technologii użyto w tym świecie. W związku z tym to jest ono, to nie jest on albo ona, ta jednostka nie ma przypisanej płci, no bo w jaki sposób? Z kolei w Co porusza martwych główna postać, jeśli chodzi o profesję, to żołnierz. I to żołnierz ze specyficznego kraju, gdzie kiedy wstępujesz do wojska, odrzucasz swoją płeć i dlatego używasz dukaizmów. I ja, czytając te książki, przynajmniej na początku, nie widziałam kogoś, czegoś nijakiego. Widziałam mężczyznę. Prawdopodobnie właśnie przez to, jak skonstruowany mamy język. No bo zauważcie, robot to jest on. Raczej widzimy mężczyznę, a nie kobietę jako robota, tak bazowo, przynajmniej ja. A kiedy widzę żołnierza, to też raczej bazowo widzę mężczyznę, a nie kobietę, więc mimo tego, że mamy tutaj nijakie zaimki, w mojej głowie pojawia się postać męska. A jest to w przypadku zwłaszcza tej książki bardzo niepoprawne, bo ta postać bazowo, biologicznie jest kobietą, a ja nie widziałam kobiety. I nie mówię teraz tego wszystkiego po to, aby zwrócić uwagę na to, jak zły jest nasz język polski. Nie, po prostu uważam, że jest to całkiem interesujące, jak konstrukcja języka i jak nasza historia ludzka wpływa na to, jak odbieramy po prostu pewne historie i jak często możemy odbierać je inaczej niż założył sobie autor, tylko dlatego, że po prostu nasz język jest tym, czym jest i ma takie konstrukcje, jakie ma.